Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Dzisiaj przyjrzymy się ostatniej broni już z kategorii ciężkiej. Jest to broń właśnie ręczny karabin maszynowy. Tak jak w poprzednim poradniku w M249 opisywałem, tak teraz opiszę wam właśnie broń Negev. Jest to broń, która kosztuje 5700 dolarów, jest droższa od M249, lecz ma sporo zalet, ale i tylko jedną wadę. I tak, co można powiedzieć, jeśli chodzi o porównanie tych dwóch broni, to że ma mniejszą penetrację pancerza, lecz to nie jest aż tak wiele, właśnie widzicie jedna kreska, oraz celności ma mniejszą, ale szybkostrzelność już ma większą niż M249. I tak, co można powiedzieć o tej broni? Można ją zakupić właśnie z obu stron, ze strony antyterrorystów, jak i terrorystów. Kosztuje ona właśnie 5700 dolarów. I tak, zalet ma właśnie sporo, a wad ma tylko jedną. I zalet mogę już następnie wymienić, że ma pojemny magazynek oraz maksymalną ilość amunicji, tak jak <clears throat> standardowo miał M249. Z tym, że tutaj jest właśnie bardziej pojemny ten magazynek, bo ma 150 naboi w magazynku i 200 zapasu. Jest to naprawdę sporo, wystarcza na każdą rundę, jeśli oczywiście przeżyjemy. Oraz i tak, następną zaletą jest to bardzo szybkostrzelna broń. Jak zobaczycie za chwilę, jest to szybkostrzelna broń. Czyli już kurczę, pierwsze pociski, tam z 5 pocisków leci w tą stronę i właśnie od razu już odrzut właśnie tej broni leci w górę i zatrzymuje się właśnie w tym obrębie, gdy będziemy strzelać przy full auto, właśnie przy pełnym opróżnieniu magazynka. Tak, następną zaletą jest to dobra celność na każdym dystansie. Oczywiście jest to dobra celność. Ja wam przedstawię to potem, jak właśnie należy strzelać z każdego dystansu z tej broni. I tak, następną zaletą jest to trochę szybsze przeładowanie niż w M249, czyli właśnie ma szybsze przeładowanie. Można już dwa razy kliknąć i nam już szybciej odbezpieczy nasz karabin. I tak, następną zaletą jest to doskonała broń osłonowa, czyli możemy spokojnie, tak jak z M249, tylko że jest właśnie mniej szybkostrzelna, a Negev jest bardziej szybkostrzelny i możemy na przykład na przykładzie długiej wam pokażę, że jak wyruszujemy właśnie ze strony długiej na bombsite A, to pierwsza osoba, która posiada właśnie taki Negev, powinna właśnie zacząć pierwsza wychodzić z tej strony i od razu robić ogień osłonowy.
Potem reszta naszych kompanów właśnie wychodzi też z drzwi i stara się właśnie zdjąć tutaj przeciwników, którzy będą kampić właśnie i osłaniać tą część mapy. I tak, przedostatnią zaletą jest to, zadaje spore obrażenia, większe niż w M249, a to zobaczycie właśnie na końcu poradnika na screenie. I tak, i ostatnią zaletą jest to droga broń o 5700 właśnie dolarów, 5700 dolarów, lecz właśnie rekompensuje to wieloma zaletami, jak właśnie wcześniej wymieniłem, i naprawdę jest to broń godna polecenia, jeśli macie sporo gotówki i na przykład wygrywacie sporymi rundami, czyli wieloma rundami wygrywacie z przeciwnikiem, na przykład 11-3, tak jak w poprzednim poradniku dałem wam przykład. I spokojnie możecie tą broń kupić, jeśli oczywiście będziecie <clears throat> potrafili z niej w ogóle strzelać, nie? Bo to też jest ważna rzecz, żeby potrafić kontrolować właśnie szybkostrzelność tej broni i celność, czyli i też odrzut. I tak, wadą jest to tylko jedna wada, właśnie trzeba kontrolować szybkostrzelność, jak już wspomniałem. No i tak, jak należy używać, właśnie strzelać z tej broni, właśnie dużego kalibru. Oczywiście ta broń właśnie jest idealna na raszowanie, właśnie na ogień osłonowy, czyli przed osłanianiem naszych kompanów, którzy są z tyłu. My możemy spokojnie wychodzić i właśnie biegać w jedną stronę, w drugą, robić takie zygzaki i właśnie strzelać w różną stronę, zależnie gdzie jest przeciwnik, i właśnie przygwoździć go. On się w tym momencie schowa, jak zobaczy, że nasi kompanii też wychodzą, i wtedy my spokojnie będziemy mogli przejąć właśnie kontrolę nad tą częścią mapy, czy nad długą. Tutaj wtedy spokojnie zdejmujemy i wtedy właśnie rzucamy tam smogi i tak dalej i robimy naszą akcję właśnie na bombsite A. I tak właśnie, jak należy strzelać z tej broni? Najpierw wam pokażę na każdym dystansie, jak właśnie recoil tej broni się zachowuje. Czyli tak, na małym dystansie to tak. Właśnie widzicie, że już pierwsze pociski lecą tutaj, ale już każdy kolejny leci w górę i zatrzymuje się w tej części właśnie ściany. Czyli jest to bardzo duży odrzut, jak widzicie. Na średnim dystansie jest podobnie, czyli już tylko że z większym odrzutem, ponieważ nasz dystans jest większy i ten odrzut właśnie się powiększa wtedy. I widzicie, że jest spora różnica pomiędzy dystansami.
I tak, jak należy właśnie, a na długiej właśnie odległości jest to samo, tylko że jeszcze gorzej, bo jeszcze wyżej właśnie lecą nasze pociski przy braku kontrolowania właśnie szybkostrzelności. I tak, jak należy właśnie strzelać, kontrolować naszą szybkostrzelność, naszą celność, żeby była bardziej celna właśnie ta nasza broń, to oczywiście wybiorę najpierw jakiś punkt odniesienia. Będzie to właśnie ta kartka na ścianie. I jak należy strzelać, po ile pocisków należy wypuszczać właśnie przy małym dystansie, przy średnim, przy dużym. Właśnie to robi na wszystkich dystansach, jak należy właśnie strzelać z tej broni. I to wygląda w ten sposób, że strzelamy po maksymalnie 2-3 pociski, a przy małym dystansie, jak na przykład mamy przeciwnika face to face, czyli twarzą w twarz, to możemy już wypuścić troszkę full auto, czyli tak mniej więcej z 10 pocisków, tylko że gwałtownie robiąc celownik w dół. Czyli zaczynając od celowania w ciało przeciwnika i od razu robiąc celownik w dół. I to wygląda w ten sposób. I wtedy właśnie te pociski lecą w ciało przeciwnika. Są bardziej, bardziej skupione w jednym obrębie, w małym obrębie właśnie ciała przeciwnika. I tak należy właśnie postępować, jeśli chodzi o właśnie pojedynek z przeciwnikiem face to face. I na przykład jak w jakąś grupkę zobaczymy, to spokojnie możecie strzelać full auto, tylko że właśnie kontrolować celownik w dół i wtedy nasze wszystkie pociski będą w obrębie właśnie tej odległości, tej wysokości od celownika, gdzie jest na ścianie. No to wygląda wtedy tak. I właśnie te pociski są w obrębie, w odległości, w wysokości właśnie od ziemi właśnie w tym miejscu. Dobra, i należy właśnie przy każdym dystansie wystrzeliwać po 2-3 pociski. Jeśli chodzi o średni dystans, to wygląda to w ten sposób. Właśnie wystrzeliwujemy po 2-3 pociski maksymalnie, żeby właśnie ten odrzut zniwelować szybko i powrócić właśnie do pierwotnego stanu. Właśnie żeby wypuszczać kolejne pociski tak samo jak wcześniejsze. Czyli strzelać po takiego serię dwóch, trzech pocisków. Teraz mi coś tutaj krztusi się komputer, ale to nieważne. Właśnie na długi dystans to samo. Czyli po 2-3 pociski maksymalnie. I to by było tyle, jeśli chodzi o używanie właśnie Negeva. Negewa. Ja nazywam go <laughs> tak śmiesznie Niga. Nigi, Nige, Nige. Tak, to by było na tyle w tym poradniku, jeśli chodzi o Negeva. Polecam tą broń, jeśli właśnie macie sporo gotówki, czyli na przykład 10 tysięcy, 12 tysięcy, to spokojnie możecie taką pukawkę zakupić i robić po prostu Mordor wśród przeciwników. Czy po prostu wszystkich wystukać. Nieraz można z tej broni ugrać właśnie Ace'a, jeśli kontrolujecie właśnie tą szybkostrzelność i celność właśnie, żeby była ona celniejsza ta broń. No i to by było na tyle w tym poradniku. Jest to właśnie ostatnia broń z kategorii ciężkie i następną kategorią będzie bodajże karabiny, o ile się nie mylę. O ile się nie mylę, to będą chyba karabiny. Zaraz zobaczymy. Nie, to będą PM jednak, czyli w następnej kategorii to będą PM i właśnie przedstawię wam MP9, MP7 UMP, P90 i Bizona. To by było na tyle, na dzisiaj ja się z wami żegnam. Komentujcie, lajkujcie, jeśli wam się spodoba poradnik. I też pytajcie, co byście chcieli, żeby w następnych poradnikach właśnie czwartkowych, piątkowych się znalazło. Jakich informacji potrzebujecie, o czym właśnie wam opowiedzieć. Czyli pytajcie śmiało, ja będę starał się dostosować do was, do waszych pytań. No i to było na tyle, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym poradniku. Cześć!